Proszę tutaj podpis, czytelny i numer.
Żeby później wiedzieli, gdzie zwłoki oddać.
I dwieście sześć Dolewski.
Numer i mapka. Proszę bardzo.
Pokaż numerek.
Są tutaj jeszcze agrafki, dziurka i numer.
Szczecin jest nasz.
Szczecin może tak, Kołobrzeg.
Kołobrzeg.
No.
Ale może się do Koszalina też może.
Na piwo do Koszalina.
Wykopać się w morzu.
Mówiłem o młodszych uczestnikach, jest, właśnie o to nam chodziło. Także mamy, że tak powiem, nagrodę również dla pani. I została nam jedna nagroda, natomiast nie wiem, jakie pytanie pominąłem. Um, hmm. Aha. Jakie imprezy w najbliższym czasie odbywają się w Kołobrzegu?
Dziękuję bardzo.
Pięćdziesiąt kilometrów z przewyższeniem dwa tysiące. Marek!
To heja!
Zegarek!
Co jest, Andrzejku? Gdzie masz tatę?
Z tyłu gdzieś.
Co, tatuś? Bieg, biegnij, biegnij. Już zaraz dołączam.
Zapraszamy. Wojtek!
Jak, Andrzejku?
Musimy się podstemplować. Powiadaj co z Irkiem, biegnie?
No biegnie.
Ja, ja coś czuję, że taką imprezę będę miał, nie? Bo Podkarpackim o osiemnastej trzydzieści już spałem.
Ja myślę, że to będzie lepiej.
Ja już to widzę i to imprezę. Jak ty się tak Nie, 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 ja, ja podejrzewam, że nie, ale ty pomyliłaś teraz lekko jest
dwadzieścia dwa.
Korzeń. Same korzenie.
Ja tu na wycieczkę przyjechała.
Leci.
Patrz, ja się wyjebie. Jedź, jedź.
Na razie.
No, no.
To tu Wojtek?
Tak.
Jak daleko z Irkiem?
Nie wiem.
Nie, a jak ten, dużo miało przerwy między nami?
Z piętnaście?
piętnaście minut?
No.
To niedużo.
Tak się biega na setnym kilometrze. Tak się biega.
Dobra, jedź, jedź.
Nie ma nikogo, także spokojnie. To na miejscu do zobaczenia, na, na kolejnym. Co, Andrzejku?
Nie wiem, jak ja to zaliczę.
Co? Aż tak?
Nie wiem, jak ja to zaliczę, no.
No patrz, Pepsi kupił.
Kurwa, myślałem, że ona szybciej na rowerze przyjedzie. Kurwa, nawet jej nie ma na rowerze.
Ale kto, żona?
Co?
Żona?
Nie, no to jest koleżanka.
Jeszcze trzydzieści pięć zostało i koniec.
trzydzieści sześć i koniec.
Sześć? Kurwa, to skąd ten jeden się wziął?
No.
A nie.
Tak, filmuj, filmuj, niedobitki.
Wojtek, rozumiem, jakbyśmy biegli, a nie jak idziemy.
A on właśnie oszczer oszczerstwa będzie szerzył na nasz temat, że my żeśmy przeszli całą trasę.
Będą później komentować, kurwa, na... Na fejsie.
Chciałbym to nawet przejść.
I jeszcze w tym tempie, w tym, w tym czasie, nie?
No.
Także jeszcze ile? piętnaście?
A ile teraz robimy?
No nie wiem, no ale coś koło piętnastu chyba jeszcze będziesz miał, tato. Do zobaczenia na mecie. Kogo my tu mamy?
O!
Jak?
Masakra. Pada, padam na ryj. Już idę pieszo do końca.
Czekaj.
Kołobrzeg.
No.
Dobrze.
Flagę chcesz? Flagę.
Nie, sobie zdjęcie już na miejscu zrobimy.
Dobra.
Masakrowana jestem, on kurwa będzie siedział na Sławka czekał, a Sławek był godzinę za nim na, w Nowogardzie.
I dwieście sześć. Do tego hotelu.
No to jest Irek idzie.
Brawo! Idzie następny! Marnie coś, marnie! Recepcja, nie widzę! Brawo!
Coś.
Nie, jeszcze tak stać. Emanuel, już? Jeszcze nie. Już? Nie.
Medalik? I teraz już.
I teraz już.
Woda czy piwo?
Piwo. Piwo.
Oj, jakieś... Brawo! Idzie następny! Marnie coś, marnie! Recepcja, nie widzę! Brawo!
Coś.
Nie, jeszcze tak stać. Emanuel, już? Jeszcze nie. Już? Nie.
Medalik? I teraz już.